Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today? Paranoia is all I got left. I don't know what stressed me first and how the pressure was.
To co, idziemy? Czy jeszcze coś tam robisz?
No. Idziemy dalej, tylko jedna rzecz też jest taka dziwna.
No.
Bo są dwa rodzaje. Masz pomniejszy zwój identyfikacji albo przypisane, albo nieprzypisane, nie?
No.
I że ich nie idzie łączyć ze sobą.
No bo jak jeden jest przypisany, a drugi nie jest, no to tego nie połączysz.
One zajmują dwa miejsca w plecaku. No, tylko nie wiem, czemu tak jest, że jedne są, a drugie nie.
Nie wiem, to już jest tam, wiesz, mechanika gry od tego zależy, nie?
Mhm. Bo to wiesz, jak bez sensu, bo mam 5 zwojów i wiesz, jak zajmują osobne miejsca w plecaku, nie? Na razie to nie jest problem, bo mam dużo miejsca, ale w późniejszych etapach to może być potem uciążliwe.
No, wiadomo. No, spoko. Kinga, nie uciekaj mi, bo ja muszę... Aleś przypieprzyła żona.
Albo mnie zdenerwowali.
<laughs> Ty masz wracać, tak?
Co?
Ty masz wracać?
Tak, a ty?
No ja musiałbym jeszcze zabić tam chyba dwóch magików.
Aha.
Ale dobra, to oddajmy ten quest.
You need to be careful beyond this point.
Dobra, tego nic.
This whole area is under Nasher control. Their leader Karzov has them all.
I've been keeping Sergeant Not. Gothwin told us everything. Watch your step in this district.
Okej, ukończmy zadanie.
According to Gothwin's information, Karzov is hiding in a safe house nearby, while the Crown is hidden in their headquarters.
Aha, dobra, okej.
Before we can move against either, we need to reduce the number of
No co?
Gdzie ty jesteś?
potential reinforcements.
A, jesteś tutaj.
A trek through the Tatter
Co to było?
Wiesz co, dobra, ja idę jeszcze sobie do sklepu, muszę parę rzeczy posprzedawać.
should provide ample opportunity for that. When you've cleared the area, meet with Private Zoe Fargo.
A właśnie, to sobie sprzedam te skarby.
She's keep.
No. To jest tak, to sprzedać, to sprzedać, to sprzedać. Co to jest? Dobra, mam lepsze. To będzie od 7 levela.
Ja mam takie coś. Mniejszy zestaw leczenia urazów. Ja nie wiem, czy mi to jest potrzebne, bo ty mnie leczysz i tak, i tak, nie?
No, ale zostaw to sobie w razie czego.
Zostawić?
No.
Bo możliwe, że jak zginiesz kiedyś, a może się tak stać, to wtedy twoja postać może dostać jakiegoś urazu.
Aha, w ten sposób.
Tak było. Tak było w czym? W Dragon Age'u, z tego co pamiętam.
Mhm.
Dobra. Spoko, zrobiłem sobie tutaj trochę porządku.
The Black Lake District is a dangerous place.
Możemy iść dalej. Ale księżyc. Wow.
Mhm.
Kinga?
Chwileczkę, wiesz, bo tutaj jeszcze w tym sklepie tam siedzę. Rób jedziesz. Co to jest ten zestaw dewocjonalny?
We cannot guarantee your safety beyond this point.
Jaki zestaw?
Świeca, kadzidło, święte pismo.
Dewocjonalia to jest to, żeby otwierać skrzynie, te, które ja mogę otwierać, wiesz? Te religijne.
Aha. A to nie, to ci zostawię.
No dobra.
Aha, bo to jest tak samo jak jest zestaw złodziejski, to są reszta zestawów.
No.
O to chodzi. Dobra. Artykuły magiczne, jakieś uroki, ale to są chyba za jakieś diamenty, a diamenty się normalnie kupuje, za normalną kasę, nie?
Be warned, Black Lake is a hostile area.
Ano.
Okej, a gdzie idzie broń kupić i takie inne rzeczy?
To trzeba w mieście.
W mieście?
No. Dobra, chodź, idziemy dalej, Kinga. Bo za długo to trwa, chodź.
Okej.
Dobra, chodź tu w prawo.
Mhm. A przestań już.
Czemu?
Wcale nie jest śmieszne.
O, magika mam. Chodź, musimy z nim powalczyć.
Pieniążki.
Kinga, ty materialistko.
No wiesz co, może i materialistka, tak? Ale pieniążki nie są złe. Szczególnie w tej grze.
No.
Są bardzo przydatną rzeczą.
Na razie powiem ci, że walczy się całkiem przyjemnie.
Gdzie ty tam wlazłeś?
Chodź, idziemy.
Szaczury.
Szaczory.
Pyk mu z łokcia.
Dobra, jednego questa wykonaliśmy. Ja jeszcze muszę jednego wykonać. Leczymy żonę. Żonę leczymy.
Chcesz jakiś amulet?
Jaki amulet?
Plus 9 do mocy.
Czekaj, ja sobie zlukam, jaki ja mam obecnie. Możesz dać.
Chcesz?
Tak. Wiesz, jak to zrobić, nie?
Ale nie umiem handlować z tobą.
Podejdź do mnie i wciśnij F.
Handluj i ten amulet ci dać, tak?
No. Okej, mam go. Dobra, idziemy dalej. Kinga, ja muszę zabić jeszcze jednego magika. Tu jest, dobra. Zaczynam. Dobra.
Idziemy?
Dobra nasza. Idziemy, idziemy.
Oj, buty.
Czekaj, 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 tam jeszcze nie idź.
Tego Zoego chciałbym chciała iść.
Kinga. Idziemy oddać questy, co?
A nie możemy sobie go wziąć, tego jednego questa już, jak już tu jestem?
Ale nie, bo ona nas prowadzi na kolejną instancję, wiesz?
Aha. Dobrze. Panie kierowniku.
Oj, tam kierownik. Dobra, gin.
Kierowca. Idź mi stąd.
Pam, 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 pam. Kinga, goni cię jakaś zgraja.
Tak?
Goni cię zgraja popaprańców.
O! <laughs> Dobrze wiedzieć.
No, tak więc wiesz. Kinga, gdzie ty jesteś? A gdzie jesteś za mną, dobra.
Za tobą jestem, za tobą. Osłaniam tyły.
A ja cię leczę. Leczę cię, leczę. Ja idę do tej baby oddać tego kłeściaka.
Careful. The streets may not be safe. Now that we've done some good for the people of Blacklake, there's a small problem we need to take care of.
Be prepared to defend yourself beyond this point.
Mam
I co?
The Nashers have stolen a set of deeds that were in the possession of
wytropić jakieś skradzione dokumenty.
Jezu, znowu idziesz jakieś questy robić.
Lord Neverember.
Czemu ja tych questów nie mam?
They were not legally obtained, so who knows what they plan to use them for.
Nie mam pojęcia.
A co ja mam latać za tobą? Ja idę do tej Zoe pewnie.
Personally, I'd rather not find out.
Pójdę.
The thief escaped to Blacklake District.
Bo co ja tu mam robić? Albo podrobię sobie trochę, może coś...
Hunt the thief down and retrieve the deeds.
No ale wiesz, ze mną i tak będziesz dropić, i tak będziesz dropić, więc wiesz. Znaczy dropić, ten. Expić. A, uwaga, bo mam tego. Mam, Dobra, mam kolejnego skilla dostępnego. I co by sobie tu wziąć? Wziąć.
A, znalazłam drugi raz to samo. Ty nie możesz chyba mieć tych samych...
Czekaj. Kinga?
No?
Mam ten, mam nowego skilla.
Jakiego?
Jakąś błyskawicę, chciałbym ją wypróbować.
Aha.
Kurde, to jest pełno graczy po prostu.
A powiedz mi, jakiego rodzaju ty ciuchy możesz nosić?
No, jak na tych, na których piszę, że kapłan może ich używać.
Ale szaty, bo ty... Czekaj. A wymaga klasy manipulującej czarodziej, czyli tylko ja mogę je nosić, tak?
Tak.
Dobra, to się sprzeda. 40 tych, to idzie całkiem nieźle na nich zarobić.
Kinga, gdzie jesteś?
Za tobą.
Jak za... A, tu jesteś, dobra.
Pas witalności. Co to jest?
Pas witalności to zazwyczaj znaczy, że jest to pas witalności.
No ja wiem, dużo ma do tego, do punktów wytrzymałości, wiesz?
Aha.
No.
Dobra, idziemy teraz do tej zołzy.
Zołzi?
No.
Zołza, zołza.
The rebels are everywhere.
Dobra, kończ.
Glad you made it.
Ukończ zadanie.
You've been getting ready for our next move. The Gnasher set fire to the safe house.
Akceptuj. A, bo tu... A, będziemy tutaj z tym całym Kuzawem walczyć, jak on się tam nazywa. To jest ten szef tych asherów.
Mhm.
Tych buntowników.
Safe house is so boring.
A poczekaj jeszcze chwilkę.
No nie ma czekania. Już uruchomiłem sekwencję.
No dobra.
No.
Bo ja tu mam umiejętności nowe, bo pozioma dostałam, wiesz?
No to super. No, Kinga, to co? Przejdziemy tą instancję i będziemy kończyć, co?
No dobra.
Bo już jest trochę późno, a jeszcze musimy jechać.
Okej. Dobra, spoko.
No, to chodź, idziemy. Aha, dobra.
Pyk, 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 pyk.
Ale ich przebiłem.
Na wylot.
Ładnie poszło, ładnie. Tu jest kula, Kinga.
Gdzie jest kula?
Tutaj.
Jestem ślepa.
Czekaj, ja ją wezmę, może ty jej nie widzisz, bo...
No nie widzę jej. Weź mi ją daj.
Ja ci ją przekażę. No, wysłałem ci.
Mam lepszą.
A to weź sobie ją. Dobra, idziemy.
A wiem, że tu była jakaś... Wczoraj tutaj znalazłam bardzo fajną kulę. Jedną.
Łyp mu, łyp mu.
Masz wiadomość.
Bo tam co któryś tam poziom wiadomości jest. Są. Czekaj, ja sobie to odbiorę. A. Dobra, to trzeba odebrać we skrzynce odbiorczej, wiesz?
Aha. Nie ma tu nic więcej do pozbierania.
Chyba nie.
Jak to? Tu jest jakiś namiot. Nie, nie ma.
Nie, to jest ten.
Jest. Złodziej. To nie, złodziejstwa nie ma.
Prześcieradło na ścianie to było.
Nie, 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 była tam skrzynka, tylko że dla złodziejstwa, wiesz, ja nie mam.
Spoko, idziemy dalej.
Ten, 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 ten. Uwaga, tutaj coś jest.
Mariuszku, na dole jest dla ciebie skrzynka dla religii.
Już. Dobra. Gdzie na dole?
Na dole. Pod schodami. Tam jest takie przejście. Widzisz, tam jest taki pokój. Nie pod schodami, tylko pod tym, tam jest taki pokój.
Gdzie pod tym?
No tam, gdzie idziesz. I tam jest dla ciebie skrzynka.
Aha, dobra. Dobra, widzę. Mam jakąś runę. Runa Moradina.
No widzisz, jak ja o ciebie dbam.
Te runy można wprawiać w broń, z tego co wiem. Dobra. Idziemy dalej. Tan, tan, tan. Kinga, chodź tu, gdzie ty tam jesteś? Ja już jestem u góry.
Góry jestem.
Ja też jestem u góry.
Ale szłam po swoją skrzyneczkę.
Aha.
To była moja skrzyneczka. Widzisz.
No widzisz.
Tu po prostu wszystko muszę spenetrować dogłębnie.
Ała. No kurna.
Już idę.
Za dużo ich tu. Dobra, schrzaniłem kości. Leczę cię. Uwaga, mam coś kolejny, kolejny jakiś ten. Muszę identyfikować go. No, jest lepszy od tego, co mam.
Co masz, miecz?
Broń, broń. Ja mieczy nie używam, kochana.
A co masz?
Ja używam...
Co ty masz za broń?
Co?
Co ty masz za broń tak właściwie?
Ci powiem, jak to się nazywa. To się nazywa... Jakieś symbole to są, wiesz? Jakieś tam kultu.
Aha.
Różne, różne, różniste.
Nie, bo mi się pomyliło z tym twoim, z tym krasnoludem wczorajszym. Tam miałeś miecza, nie?
Nie, tam to wiesz, tam. O kurde.
Co?
O, to są te ziomki od Karzowa. Jakichś dwóch bosiaków takich.
Spoko, damy radę. Jest nas trzech do tego też.
Dobra, jeden już nie żyje. Drugi też.
No, mówiłem, że damy radę.
A, walnąłem go piorunem. Błyskawicą, przepraszam.
Mógłbyś mnie uleczyć?
Już cię leczę.
Dziękuję.
Bo mi to się ładuje z czasem, wiesz? Te uzdrowienia. Ja mogę rzucić parę pod rząd. O, ale bajer. Mamy tą dodatkową torbę.
Mhm, chlebak.
Na przedmioty. To jest, kurde, to jest genialne to jest w tej grze. Że nie trzeba że nie musimy... Że nie trzeba tego dokupować za normalny hajs, tak jak było w Runes of Magic.
Mhm.
Tylko że za questy to się z czasem to się zdobywa. Dobra, pogadajmy z nią.
The rebels are everywhere. Watch out for ambushes.
I tu moja mama dzwoniła przed chwilą.
Nine hells.
Mhm.
Ready for our next move?
Musiałem ją
Wyczucie czasu idealne, jak zawsze.
You're going to need a distraction to keep them.
No, ja ją musiałem zignorować, bo... Trudno.
Karzov will head for Nasher headquarters.
Okej, ale to co, będziemy kończyć powoli, co?
No, będziemy kończyć, będziemy kończyć. Czekaj, bo ja tu znowu jakiś sprzęt dostałem.
Fajnie się masz.
The Nashers are really riled up tonight.
Albo nie. Nie, to jest za ten. Za następny quest dostanę. Czekaj, jeszcze mogę chyba z nią gadać. Boże, tam jakieś motory za oknem jeżdżą.
Mariusz, ty jesteś oddany kapłan?
Tak.
Ja mam jakiś symbol ochrony dla ciebie.
No to możesz zapodać.
74 do mocy i 24 do obrony.
A jak statystyki ataku?
O,
Obrażenia.
43 do 53.
O, to ja bym to chciał. Ja chętnie to przygarnę.
Tylko że on jest od 8 levelu dopiero.
Stakeouts are so boring.
No ale to zaraz będzie.
Ale to ci podam, nie?
Ja już mam... No.
Dobra. To już ci dodaję. Ja ci widzisz, wszystko daję. Ja ci takie prezenty ładne robię. A ty co? A ty?
Shift 1.
A ty nawet kwiatka nie chcesz kupić.
Żona.
Bezczelnie. Bezczelnie. <laughs>
Bez przesady, bez przesady. Dobra, to co? To kończymy, co?
No okej.
Okej. No dobra, no cóż, my się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że wam się miło nas oglądało.
To do następnego.
Do następnego razu. Cześć i czołem, bye bye, życzymy miłego dnia.
No pa.
Away if I give in. My life, my